Piłkarze lidera pierwszej ligi Pogoni Szczecin wyjechali na swoje pierwsze zimowe zgrupowanie.
Ty jako fotoreporter miałeś możliwość wejścia tam, gdzie na co dzień wasi czytelnicy no nie wiedzą, jak wygląda taki typowy dzień piłkarzy.
No troszeczkę tak. Byliśmy na siłowni, byliśmy w czasie, gdy zawodnicy byli masowani. Udostępniliście nam taką możliwość, no i zawodnicy też nie oponowali, żeby ich w czasie takich zajęć fotografować.
Twoje najlepsze ujęcie z Pogorzelicy to?
Moje najlepsze ujęcie z Pogorzelicy to mi się wydaje, że podczas treningu. Zabawa bramkarzy, którzy, że tak powiem, skakali pomiędzy sobą, tak to śmiesznie ujmę. <laughs> I tak akurat mam Bartka chyba Fabiniaka, z tego co dobrze pamiętam, ujętego, jak tak fajnie podskakuje pomiędzy dwóch bramkarzy. No takie, że tak powiem, troszeczkę bardziej śmieszne, rozrywkowe.
Byłeś kiedykolwiek na zgrupowaniu piłkarzy?
Nie, nie miałem okazji być na takim zgrupowaniu i szczerze powiedziawszy, nawet pracując jako fotoreporter, sam byłem ciekawy, jak to wygląda od strony, że tak powiem, takiej technicznej, zaplecza. Tak jak mówię, no jest to dosyć fajne przeżycie, bo tak poranne treningi, odnowy biologiczne, gdzie tak naprawdę no, nie mamy nawet takiej możliwości, żeby zrobić takie ujęcie piłkarza, który jest tam masowany, czy na siłowni. No jest takie ciężko ujęcie zdobyć, tak? No nam się akurat dzięki klubowi udało takie ujęcia zrobić i za to wam wielkie dzięki.